Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Dariusz Pogorzelski, witam Państwa i zapraszam na Polski Punkt Widzenia. A gościem w naszym programie dzisiejszego wieczoru jest pan redaktor Leszek Żebrowski, historyk i publicysta. Witam, szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Panie redaktorze, może naszą rozmowę rozpocznijmy od cytatu. Mamy samowładzę, która decyduje o wszystkim. Bardzo to przypomina początek lat 40. i przejmowanie przez komunistów pełni władzy w Polsce. To są słowa profesora Andrzeja Zolla, byłego prezesa Trybunału Konstytucyjnego, który ocenia właśnie tę sytuację, z którą mamy do czynienia od kilku tygodni. Dużo pan widzi podobieństw między tym, co dzieje się teraz, w ostatnich tygodniach, a tym, co działo się w latach 40., bo właśnie ten okres pan jako historyk szczególnie bada.
Takie wypowiedzi jak pana profesora Andrzeja Zolla i wielu innych postaci życia politycznego, ale także naukowego, byłyby śmieszne w tej sytuacji, ale one są po prostu straszne, dlatego że ci ludzie bardzo dobrze wiedzą, jaka kiedyś była sytuacja i jaki to był ustrój. W dodatku musimy pamiętać, że w szeregach rządzącej do niedawna Platformy Obywatelskiej, która w tej chwili organizuje tę kampanię nienawiści już wprost do własnego kraju, tylko dlatego, że stracili władzę, jest bardzo dużo przedstawicieli poprzedniej władzy lub ich dzieci. Mamy przecież Marcina Święcickiego, byłego członka Komitetu Centralnego, sekretarza Komitetu Centralnego. Mamy innych funkcjonariuszy, Dariusza Rosatiego. Mamy trzecie pokolenie Cimoszewiczów, obecnego posła Platformy Obywatelskiej. Oni z domów rodzinnych bardzo dobre wieści wynieśli, jak to było w latach 40., 50. Oni bardzo dobrze wiedzą.
Panie redaktorze, trzecie pokolenie Cimoszewiczów, Tomasz Cimoszewicz jest w tej chwili posłem Platformy Obywatelskiej, ale dlaczego pan właśnie przywołuje aż trzecie pokolenie? Kim był dziadek?
Dlatego, że jest takie powiedzenie, które jest bardzo celne w tej chwili i odpowiada rzeczywistości, z jaką mamy do czynienia, że trzecie pokolenie UB walczy z trzecim pokoleniem AK. To niestety tragicznie się sprawdza. Rodzina Cimoszewiczów jest przykładowa, modelowa w tej sytuacji, dlatego że pułkownik Marian Cimoszewicz był pułkownikiem informacji wojskowej. To nie była służba, która informowała żołnierzy, gdzie kantyna, gdzie latryna, w którą stronę się chodzi. To był sowiecki smiersz przy Wojsku Ludowym Komunistycznym i to była najbardziej zbrodnicza formacja ze wszystkich instytucji komunistycznych, które z tamtego okresu znamy. Później był jego syn Włodzimierz Cimoszewicz, przez 25 lat w parlamencie III Rzeczpospolitej, człowiek, który był kandydatem na urząd prezydenta Rzeczpospolitej. Też bardzo dobrze wiedział, bo wyniósł ten przekaz z domu rodzinnego, czym się zajmowała jego rodzina. On twierdził, że tatuś był dobry, z pewnością nikomu nic nie zrobił złego. Ale rzeczywistość temu całkowicie przeczy. Każdy, kto był w służbie zbrodniczej, W jakiś sposób ponosi część odpowiedzialności. Nie jest ważne, czy komuś konkretnie zrobił krzywdę, czy większą krzywdę, czy stał tylko obok i pomagał. Jest za to współodpowiedzialny. I ta formacja, która przeszła bardzo płynnie z Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej przez Unię Demokratyczną, Unię Wolności i następnie przepoczwarzyła się Platformę Obywatelską, bardzo dobrze powinna wiedzieć. Pamiętajmy o tym, kto tę partię zakładał. To był Jacek Kuroń, dwukrotny członek PZPR-u, to był Bronisław Geremek, prawie 20-letni funkcjonariusz, nie szeregowy członek Partii Komunistycznej i wielu innych. Ja mam takie powiedzenie na własny użytek, że to jest rozrzedzona frakcja post-PZPR-owska.
To panie redaktorze, to jak mamy interpretować takie oto zdarzenie, kiedy właśnie ta rozrzedzona frakcja post-PZPR-owska krzyczy w Sejmie, to było 2 grudnia, precz z komuną?
To jest zaklinanie rzeczywistości. To jest to samo, co pójście pod dom Jarosława Kaczyńskiego 13 grudnia i demonstrowanie. Mieli czas, mieli okazję, mogli chodzić pod dom Kiszczaka, pod dom Jaruzelskiego. Jest jeszcze wielu innych towarzyszy zasłużonych z okresu komunistycznego. Żyje między nami niestety bardzo wielu zbrodniarzy, którzy nawet nie byli postawieni w stan oskarżenia. Im się nic nie dzieje i między innymi tej formacji to zawdzięczamy, ich destrukcji, którą prowadzili. Natomiast dzisiaj to zaklinanie rzeczywistości wygląda w ten sposób, że wyrosło pokolenie, które o tamtych czasach nie ma pojęcia. Jeśli nie ma tego w szkole, a nie ma tego przekazu w domu rodzinnym, to ci ludzie nie bardzo wiedzą, co to był stan wojenny i co było wcześniej.
Panie redaktorze, właśnie pan mówi w tej chwili pokolenie, bardzo duże, liczne pokolenie młodych Polaków, bo to są i gimnazjaliści, i licealiści, i studenci, i osoby, które już skończyły studia. No niestety deficyt wiedzy historycznej jest dość duży, ale nie z winy tych ludzi, tylko to jest jakby zaprogramowane, bo jakby eliminowanie historii z programów szkolnych, ograniczanie tych programów i spychanie ich na margines tej wiedzy historycznej powoduje, że rzeczywiście ten deficyt jest. Ale pan próbuje w jakiś sposób zaradzić temu stanowi rzeczy. Między innymi jest opublikowana książka W szponach czerwonych. To jest książka wydana autorstwa pana redaktora, wydana przez redakcję naszego dziennika. To jest takie kompendium wiedzy z historii najnowszej, tej historii, która była przez dziesięciolecia skrupulatnie pomijana i niestety nadal jest, panie redaktorze.
Tak, to jest przybliżenie tej części wiedzy, której nie ma w oficjalnym obiegu, czyli nie ma tego w podręcznikach szkolnych, nie ma tego w czołowych mediach. Chodzi o rzeczy, które powinny być już dawno napisane, dawno opublikowane i dawno rozpropagowane. Nie ma do dziś monografii informacji wojskowej, tak jak mówiłem, najgorszej, najbardziej zbrodniczej służby komunistycznej. Nie ma monografii urzędów bezpieczeństwa, nie ma monografii Korpusu Bezpieczeństwa Wewnętrznego. To były wojska wewnętrzne NKWD w Polsce.
Nie ma monografii sądów wojskowych i prokuratur wojskowych, te, które mordowały przecież tysiące ludzi, to były zbrodnie sądowe, a nawet w świetle komunistycznego prawa te instytucje były nielegalne, bo były wprowadzone źle. To jest mniej więcej to samo, co mamy teraz do czynienia z aktualną sytuacją absurdalną, że sprowadzamy całą rzecz dotyczącą Trybunału Konstytucyjnego, czy w ogóle reform ustrojowych państwa do formułkowatości, czyli do różnego rodzaju drobiazgów, w którym miejscu stał przecinek, a może nie w tym miejscu, może inaczej. Natomiast w tym wszystkim znika istota sprawy. I tak właśnie ten przykład, że nie było edukacji o okresie po 1944 roku, jak ówczesna Polska wyglądała. Przecież komuniści zamordowali prawdopodobnie sto kilkadziesiąt tysięcy ludzi po wojnie. To nie jest tak, że kilka ofiar w ostatnim okresie sprawowania władzy, czy sto kilkadziesiąt ofiar z okresu stanu wojennego i w tych latach następnych. To jest sto kilkadziesiąt tysięcy ludzi. To jest rzecz, która nie jest do tej pory zbadana. I do kogo mamy mieć pretensje? Przecież nie do siebie. Tego w domach prywatnych nie będzie, bo rodzice też już nie wiedzą. To jest pokolenie dziadków, które było zastraszone, które o tym nie mówiło.
Panie redaktorze, pan mówi o wymiarze sprawiedliwości. Właśnie my w tej chwili przerabiamy taką lekcję w ostatnich dniach tego, jak się skończyła ta niefrasobliwość, może to nie była frasobliwość, tylko raczej zamierzone działanie, że po 1989 roku nie zmieniono wymiaru sprawiedliwości. O ile częściowo przynajmniej zmieniono służby specjalne w postaci zlikwidacji SB, na przykład już informacja wojskowa, która później była przekształcona w latach 50. na WSW, a w 89 roku na WSI. To właściwie poza nazwą się nic nie zmieniło. Dopiero 10 lat temu, właściwie 8 lat temu Antoni Macierewicz zlikwidował to WSI. Jakaś zmiana jest, tak w sądownictwie niestety, ale to z pokolenia na pokolenie ten pewne nawyki, pewne myślenie jest przekazywane. Co z tym zrobić?
To jest jedna z najgorszych rzeczy, jaka nam się przytrafiła, że po roku 89 Polska nie doznała olbrzymiego wstrząsu w postaci zmian ustrojowych i przede wszystkim zmian w prawodawstwie. Wszystkie instytucje komunistyczne z tego zakresu, czyli instytucje sądowe, prokuratury i tak dalej, przeszły w kształcie zupełnie niezmienionym do okresu III Rzeczpospolitej z całą obsadą kadrową. Nikt z tego nie odszedł, nikt nie został rozliczony. Właściwie wszyscy się uchronili za immunitetem, dlatego że sądzili, byli w takim razie, czy oskarżali, ale byli chronieni immunitetem. Nie znam ani jednego przypadku, żeby któryś stalinowski sędzia odpowiedział, czy stalinowski prokurator. A nie były to sprawy za drobne kradzieże, czy za jakieś drobne incydenty, czy nawet jakieś pobicia. To były zbrodnie sądowe popełniane w majestacie rzekomo komunistycznego prawa i ci mordercy wychowywali swoją kadrę następczą. Czyli ci, którzy dzisiaj są przy władzy w tych instytucjach prawnych, to jest drugie, trzecie pokolenie tych samych ludzi, często z rodzin ubeckich.
Panie redaktorze, bo właśnie Były przypadki takie, kiedy sędziowie czy prokuratorzy, którzy czy w latach 50., czy w latach 80., ale zwłaszcza w latach 50., tragiczne, tragiczne losy ludzi, którzy stali się ofiarami katów w togach. To były bardzo często osoby skazywane na śmierć. I właśnie wymiar sprawiedliwości III Rzeczpospolitej mówił, że tych ludzi nie można osądzić, bo oni jakby wykonywali swoje obowiązki. To samo co w Norymberdze właściwie.
To jest dokładnie to samo, co było po III Rzeszy, że właściwie zbrodniarze niemieccy, którzy byli w służbie niesprawiedliwości nazistowskiej, nie odpowiedzieli za to.
Znaczy to samo co...
Co więcej, oni sami siebie osądzali, w związku z tym zawsze były okoliczności łagodzące i podstawowy argument: działali na rozkaz. Ale w tym wszystkim jest jeszcze druga strona zagadnienia. Są ofiary, czyli ludzie z rodzin, <clears throat> gdzie ktoś został zamordowany lub jeśli te osoby w ogóle przeżyły tamten okres, musiały się i muszą do tej pory wielu z nich ubiegać się o tak zwane stwierdzenie nieważności stalinowskich wyroków. I to jest dramat, dlatego że często działalność tych ludzi trwała 2, 3, czasami 5 lat. Natomiast stawanie przed sądami III Rzeczpospolitej, przed ludźmi z rodzin właśnie tych, które dokładnie te osoby były skazywane, oceniają w tej chwili <clears throat> tamte wyroki i te procesy toczą się nawet powyżej 20 lat. Jest to coś niesłychanego, nie do przyjęcia i coś niezwykle niemoralnego. Już nie tylko nieprawnego, ale niemoralnego. Oni muszą udowadniać swoją niewinność.
Po wyborach 25 października pojawiły się takie głosy i to nie były jednostkowe przypadki, że mówiło się, no nareszcie w Polsce skończył się postkomunizm w roku 2015, bo w Sejmie, w parlamencie nie ma SLD, Sojusz Lewicy Demokratycznej, partia postkomunistyczna, nie zyskał akceptacji społecznej. W tym roku też zmarł generał Kiszczak. Panie redaktorze, czy w Polsce się ten postkomunizm rzeczywiście skończył?
Nie, nie. To on się kończy symbolicznie. No, może nie być instytucji, może wiele osób z czołówki z tamtego okresu odejść, czyli zakończyć życie. Natomiast postkomunizm jest i bardzo mocno jest wrośnięty. Są dwie partie postkomunistyczne w obecnym parlamencie. W pewnym sensie, tak jak mówiłem, to jest Platforma Obywatelska, która się od tego oczywiście odżegnuje, to jest partia solidarnościowa, ale mówię, jeśli w niej działają osoby, które były w najwyższych kręgach władzy komunistycznej, są akceptowane i mają władzę w tej partii, to znaczy, że ta ciągłość w jakimś sensie jest. I jest druga partia, która jest postkomunistyczna. To jest obecne Polskie Stronnictwo Ludowe. Przecież to był sojusznik komunistów w podbijaniu, zniewalaniu Polski i lokalnie, terytorialnie oni mieli właściwie pełnię władzy. PPR, później PZPR terenem nie interesował się, nie mieli tam wpływów.
Ich macki tam nie sięgały. Zresztą świadomie, oni nie chcieli zadzierać z Kościołem na wielką skalę, wiedzieli, że to będzie długie, żmudne, więc trzeba było mieć jakieś zastępstwo. I temu posłużyła partia agenturalna. To nie była partia Mikołajczyka, to nie była partia Korbońskiego. Tamci uciekli, inni zostali zabici, a partia została przekształcona w Zjednoczone Stronnictwo Ludowe przy pomocy tak zwanego Stronnictwa Ludowego Wola Ludu, które było komunistyczną agenturą stworzoną jeszcze podczas okupacji niemieckiej. Właśnie w tym celu. I później po roku 89 ta partia nie dokonała tego, co powinna i tak jak się przyznał obecny do niedawna wicepremier Piechociński na początku lat 90., gdy były próby zmian w tamtej partii, reform, gdy przyszedł Roman Bartoszcze, on krzyczał, oni nas chcieli zdekomunizować, czyli przyznał się do tego, czym tak naprawdę w istocie ta partia była. Także to jest postkomunizm pod nową nazwą, w nowych formach działania, ale nie mam wątpliwości, że zmieniło się wszystko po to, żeby się w istocie niewiele zmieniło.
Ale pana zdaniem, jakie jest nastawienie społeczne? Bo jednak wybór partii Prawo i Sprawiedliwość, która zyskała większość, właściwie samodzielną większość w Sejmie, wybór Andrzeja Dudy na prezydenta pokazuje, że w społeczeństwie no, jest chęć jakby rozstania się z tą przeszłością.
Ja myślę, że potencjał tej chęci rozstania się jest jeszcze większy, dlatego że <clears throat> pamiętajmy o tym, ile osób nie bierze udziału w wyborach. To jest prawie, prawie połowa uprawnionych do głosowania. I wśród nich większość to są ludzie, którzy są rozczarowani, którzy nie bardzo wierzą też, że te zmiany będą tak głębokie i tak istotne, że warto iść głosować. Trzeba tam szukać sojuszników, trzeba tych ludzi uruchomić, uaktywnić, żeby zaczęli też korzystać z swojego prawa wyborczego. I to poparcie dla formacji, które będą zdecydowanie antykomunistyczne. Nie chodzi o rozliczenia, żeby wszystkich komunistów zamykać w więzieniu, to nie o to chodzi, ale skandalem jest, że osoby z najwyższych kręgów kierowniczych pełnią funkcje tylko wyższe niż kiedyś, dlatego że minęło prawie 30 lat, oni wszyscy, tak jak w aparacie bezpieczeństwa, czyli w późniejszych już po zmianie nazw Urzędzie Ochrony Państwa, bardzo wielu z nich było. I skandalem jest to, że bez echa praktycznie przeszło to, że generał Gromosław Czempiński powiedział, że był akuszerem partii pod nazwą Platforma Obywatelska. To zostało zbyte ruchem ramion czy próbą ośmieszania, ale coś w tym jest. On tego nie rzucił na wiatr i na pewno sobie nie uzurpował czegoś, w czym nie brałby udziału.
Myślę sobie, panie redaktorze, że w tej chwili wiele osób zadaje sobie pytanie, kto jest akuszerem partii Nowoczesna.
Na pewno Karol Marx, jeśli chodzi o ideologię, a skutki byłyby, gdyby oni dostali władzę, to będzie marksizm-leninizm.
Panie redaktorze, w książce w Szponach Czerwonych pan między innymi pisze o tym okresie między 44 a 89 rokiem, że to były rządy komunistyczno-mafijnej agentury. To aż tak daleko było posunięte, że można o tym mówić jako mafijna struktura.
Tak, dlatego że ten komunizm nie był rodzimy, to znaczy nie było czegoś takiego jak Komunistyczna Partia Polski jako partia samodzielna, z której później z jej kadr została stworzona Polska Partia Robotnicza, dlatego że cała właściwie rządząca czołówka to byli agenci sowieccy. Bolesław Bierut miał pseudonim Iwaniuk, Władysław Gomułka miał pseudonim Kowalski, Mieczysław Moczar Baron 0336, Loga Sowiński Grigori 84. I wtedy dopiero widzimy w pełni, czym ta organizacja mafijna była. Oni wykonywali polecenia zewnętrzne, byli całkowicie zależni. To, że istniała Polska Rzeczpospolita Ludowa jako fasada niezależnego państwa, nawet nie w pełni suwerennego, to jest nieprawda, to jest tylko fasada. Wszystkie decyzje najważniejsze i przy wszystkich instancjach kierowniczych Polski Ludowej w tych pierwszych latach bezpośrednio brali udział Sowieci, tak zwani sowietnicy. I oni rządzili Polską.
Panie redaktorze, czy ta obietnica, którą składa Prawo i Sprawiedliwość i składało w kampanii, w tej chwili z ust pani minister Anny Zalewskiej słyszymy podtrzymanie tego planu, aby przywrócić, zmienić podstawę programową i aby wrócić do systemu 8+4, czyli ośmioletnia szkoła podstawowa i gimnazjum, ale nie wchodźmy w te strukturalne rozwiązania. Natomiast mi chodzi o podstawę programową. Co powinno być w podstawie programowej historii? Na co by pan położył nacisk?
Musi być historia najnowsza. Ja sobie na własny użytek ukułem taką tezę, że historii powinno się uczyć na tych poszczególnych szczeblach nauczania, czyli w szkole podstawowej, czy później na szczeblu szkół, już gdzie dochodzi się do matury, czyli liceum lub technikum, nauczanie historii od końca, czyli od współczesności. Jeśli to będzie powtórzone przynajmniej dwa razy w jakimś pełnym zakresie, to dopiero później, jak jest wolny czas, można się uczyć o piramidach egipskich, o różnego rodzaju innych rzeczach, które i tak można dzisiaj bardzo łatwo znaleźć. Natomiast tamtej wiedzy można nie mieć, nic się nie stanie. Natomiast jeśli ludzie dzisiaj nie wiedzą, czym jest Polska Ludowa, co to były za organizacje, nawet nazwy, które wymieniamy, nie potrafią o nich nic powiedzieć, to ci ludzie wchodzą w dorosłe życie okaleczeni. Nie będą mieli w ogóle pojęcia, w jakiej rzeczywistości żyją.
A pana zdaniem młodzież interesuje się historią?
Interesuje się i to bardzo, i to jest właśnie niezwykłe w tej chwili wydarzenie, bo ja dużo jeżdżę po kraju, mam spotkania przede wszystkim z młodzieżą, taką, która jeszcze chodzi do szkoły lub dopiero co zakończyła edukację. I widać ewidentnie, że to są ludzie lepiej przygotowani od kadry nauczycielskiej. Nawet często spotykam się później z pytaniami od nauczycieli, od pań czy panów od historii. Proszę pana, skąd oni to wiedzą? Ja mówię, oni się uczą. No tak, ale przecież tego nie ma w programie, ja tego też nie wiem, więc ja ich tego nie uczę. Skąd oni wiedzą? Stąd właśnie, że się uczą. Czyli jest bardzo silna w tej chwili potrzeba, żeby ta edukacja była na szczeblu normalności, czyli w szkole, a nie poza szkołą.
Panie redaktorze, to gdzie można pana spotkać w najbliższym czasie właśnie z wykładami, gdzie można trafić na pana wykład?
Są ogłoszenia w internecie, to jest tak zwany fanpage na Facebooku, tam są zawsze ogłoszenia odpowiednio wcześniej, miejsce, godzina, temat spotkania. To wszystko jest już w tej chwili dostępne, można wcześniej się do tego przygotować.
Bo książkę W szponach czerwonych, która jest kompendium takim bardzo przystępnym i nieobszernym kompendium wiedzy o najnowszej historii Polski, bo to nie tylko jest o jakby systemie komunistycznym, ale o ofiarach tego systemu, o bohaterach narodowych, którzy oddali swoje życie. Książkę tę można między innymi nabyć w księgarniach naszego dziennika.
Tak jak i inne moje książki, gdzie zakres tematyczny jest bardzo szeroki, dotyczy najnowszej historii ostatnich kilkudziesięciu lat, ale także bieżącej polityki.
Panie redaktorze, bardzo dziękuję za rozmowę. No, zapraszamy na spotkania i do lektury. Także dziękuję bardzo za wizytę. Naszym gościem w tym wydaniu programu Polski Punkt Widzenia był Leszek Żebrowski, historyk, publicysta. Dziękuję bardzo. Dziękuję Państwu za uwagę. Na kolejne wydanie Polskiego Punktu Widzenia zapraszamy już jutro. Początek godzina 21:40. A teraz życzę wszystkim Państwu dobrej, spokojnej nocy. Do zobaczenia z Panem Bogiem.